Składem, no słuchaj, oni gdzieś tam tamci biegali, jak była nawet piłka, wiesz, już prawie na aucie, on jeszcze leciał, a ci metr od niego piłka, on w ogóle nie podbiegł do niej.
Trzeba pomóc, bo tak rób, to się bawi męczą rurką. Tu można śmiało jabłka obierać, jak nic.
Tak?
Tu trochę na tą bułkę.
Taka porucha. Ile tych jabłeczek obrać?
Jeszcze jedno
Bardzo proszę.
Bo te cztery w sumie.
No a gdzie mam jeszcze jedno?
A podajcie nam nóż.
Nóż? Który nóż? Duży?
Taki, żeby to powyciągać.
Ale powiedz który, to ja podam.
Nie wiem, taki jakiś tam taki. Zwykły z okrągłym czubkiem.
To nie jest okrągły.
Tak, taki.
To będzie sałatka z tuńczykiem, z oliwkami. Co tu będzie dalej?
Cebulka, rukola,
Pieczarka, kapary będą jeszcze.
Tak.
I z jajkiem jeszcze będzie.
Anchois i typowa sałatka nicejska.
No i widzicie, i bardzo proszę. A to robicie dwie takie same?
Tak. Kazano nam dwie takie same.
A czyli wy tu realizujecie polecenia stricte, tak?